Chciałbym złożyć najlepsze życzenia wszystkim sympatykom A Z S-u Częstochowa i nie tylko. Zapraszamy na mecze w przyszłym, w przyszłym roku. Mamy nadzieję, że będzie zdecydowanie lepszy od tego. Wszystkiego najlepszego.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia chciałbym Wam życzyć e, spokojnych, wesołych, pogodnych świąt, szczęśliwego nowego roku, mnóstwa prezentów i e, zapraszamy na nasze mecze w nowym roku. E, A Z S.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzę wszystkim kibicom A Z S-u Częstochowa zdrowych, radosnych świąt spędzonych w rodzinnym gronie oraz szczęśliwego nowego roku okraszonego zwycięstwami biało-zielonych.
Всіх з наступаючим Новим роком та різдвяними святами. Бажаю всім в новому році гарного настрою, багато позитиву та всього найкращого.
Na pewno życzę wszystkim radosnych, wesołych świąt spędzonych w gronie rodzinnym. I jeszcze chyba nie wiem, czy się będziemy widzieć przed Nowym Rokiem i szczęśliwego Nowego Roku.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia chciałbym wszystkim kibicom oraz słuchaczom Radio, Radia Fon złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji Świąt Bożego Narodzenia, żeby były spędzone w rodzinnym gronie, jak najwięcej prezentów, tych wyśnionych, wymarzonych oraz wesołego Nowego Roku.
Веселих вам свят!